Czekaj, czekaj, bo zapomniałem w odcinku powiedzieć o tym, że jeżeli będzie pod tym materiałem pięć tysięcy łapek, to jeszcze dzisiaj o dwudziestej wjeżdża drugi film. Więc jeżeli chcesz dzisiaj o dwudziestej drugi film, zostaw łapkę w górę. <laughs> Witam, witam! Z tej strony M W K, słuchajcie, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale. Jest ze mną dzisiaj Dealer.
Batman Dealer, dobry wieczór państwu.
Witam, witam.
Wczoraj na moim kanale pojawił się filmik ze Smash Heroes, dzisiaj sobie M W K, zapraszamy do oglądania.
Tak. Tak, słuchajcie, był wczoraj y, na kanale Dealerka, słuchajcie, film Smash Heroes, dzisiaj jest u mnie, słuchajcie, taka kolaboracja. Jeżeli nie wie kto to...
A i jeżeli chcecie więcej, to zostawcie łapkę, no nie? To jest taki, taki fajna rzecz, nie?
Tak, o właśnie, jeżeli chcecie więcej, to oczywiście łapkę zostawcie. Czekaj, ja muszę wyłączyć troszkę za głośno, mam...
Ej, stary!
O!
O nie, mamy kapitana Kurczaka, wygramy to, w sensie oni mają.
O, stary, ej, y, ja mam bardzo mało życia, ja mam bardzo mało życia, słuchajcie.
A kapitan Kurczak jest do dupy przecież. Serio? O nie!
Jeżeli ktoś by nie wiedział, o co tutaj chodzi, to mamy tutaj super bohaterów, słuchajcie, których... Czy ty zginęłeś, czy zabiłeś?
<gasps> Zabiłem gościa! Zabiłem, zabiłem, zabiłem!
Wow, stary, kozacko.
Stary, nice! W ogóle fajna mapa bardzo.
Kozacko, dobra.
Bardzo mi się podoba ta mapa.
Ja, stary, rzucę w niego cake'iem, czekaj. Pa, pyk, leci cake.
No.
Oh yeah.
To jest mapa z Sonika, zauważyłeś? W sensie...
No, widzę, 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 stary. Ale słuchajcie, jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi w tym minigier, w tej minigrze, słuchajcie, to ta gra polega na tym, że wybieramy sobie superbohatera i dwa na dwa się klepiemy.
O, o. Proste zasady. No, dokładnie.
Na tym to polega. Ej, ja mam tak mało życia, o nie, o nie.
Ja jeszcze... Stary, jeszcze nie umarłem ani razu, się cieszę bardzo.
O, ja też nie, stary, ale mam bardzo mało życia.
Oh, jeez.
Bardzo, a ty mnie nie chronisz.
Ja się chronię, staram się.
O, o, mam bardzo mało życia.
Okej, dobra.
O, mam ulta, dobra, teraz przy ulcie to mnie nie dotkną.
Latam tym, latam Batmobilem. Gdzie te typy? Gdzie te typy? Dobra, okej, wyrzuciłem chyba jednego.
Pa, zabiłem typa.
Tak?
<laughs> No, zabiłem typa.
Nice. Nice! Ej, stary, ty widzisz?
Ja używam tej supermocy, stary, i patrz, i koło mnie kejki latają takie.
Dwa do jednego. Dwa do jednego jest, stary, a oni ma, a mamy nie umarliśmy ani razu.
Wow, ej, ale to ciśniemy, bo my coraz lepiej, słuchaj.
No, ta runda jest świetna.
Jeżeli chcecie więcej tej minigry, słuchajcie, zostawcie łapkę w górę.
A wychodzi nam coraz lepiej, to trzeba powiedzieć.
Tak, a coraz lepiej gramy, słuchajcie, dobra, trzeba się skupić i trzeba... O, dobra, zginąłem pierwszy raz.
O nie, dobra, okej, ale to pierwszy raz.
Ale spoko, stary, my to wygramy na luzie.
Ja też zaraz zginę, ale no tak. Znaczy, ostatnia runda wyglądała mi słabo na filmiku, e, dosyć, a się zapowiadała dobrze, ale, ale, ale teraz naprawdę, teraz musimy bardzo zlamić, żeby to przegrać.
Ale to... Dokładnie.
Okej, ja umarłem, ja umarłem.
Dobra, ciśniemy ich, ciśniemy, stary, na spokojnie.
Okej, ale uważaj, żeby nie stracić życia.
Miałeś prawo, ja też umarłem, stary.
To ej, uważaj, stary, bo gdzieś dwóch na jednego jest teraz, bo ja dopiero dochodzę do rundy, więc nie daj się tam im, no nie?
Dobra, spoko, ja się nie daję, stary, spokojnie.
Dobra, okej, okej, tak tylko wiesz, ostrzegam.
Ja tutaj, wiesz...
Żebyś uważał.
O Jezu, spidery jakieś! O, uważaj na te spidery, bo one są przewalone.
Shit, no bo to jest Spoderman. O nie.
Ej, stary, nie, ej, zaczęli coś nas cisnąć.
Masakra, właśnie widzę, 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 okej, nie możemy być zbyt pewni, stary.
No, ja wiem.
Musimy być skromni i umiarkowani, bo to jest sukces!
Sukces wygranej! Gdzie jest ten chicken? Chodź tu, chodź tu.
No właśnie, chicken. Fuck you, chicken.
O Jezu, ja nie, ja...
Gdzie ty jesteś?
Kurde, aż żałuję, że nie mam dystansowej teraz postaci, stary, bo mam bardzo mało życia. A nie chcę zginąć.
Ja się mam duży w miarę.
Zabiłeś? Nie, już myślałem.
Nie, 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 tylko latam sobie. Bo ty zabiłeś, ty zabiłeś, ty zabiłeś go.
Nie, jeden typ zginął! Ta, ja za... Ja zabiłem, bez kitu!
Tak, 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 bardzo ładnie, bardzo ładnie. P L, Juma P L.
Jo, dobra, teraz cisnę drugiego, stary. Ja włączyłem ulta teraz.
Dobra, ja się...
Toż to...
Ej, on nie ma szans przecież, no. Kurde, stary, on tu lata, on się chowa, ten bat, ten Spider-Man.
Nie, stary, źle włączyłem ulta, abym go zabił, zaciupałbym go tak o.
Dobra, okej, gdzie on jest? Gdzie ty jest, ziomek?
O, on ma całe życie, ty!
Ta? O, kurde, to...
On ma całe życie. A my mamy, ale my mamy dwa życia, on nas tak nie pociśnie.
Dobra, nie dajmy się, nie dajmy się.
Jest jeden, jest jeden na dwóch, stary, nie da rady.
No wie, naprawdę musielibyśmy zwalić totalnie, żeby tego nie wygrać.
No, naprawdę.
No shit, come on, dude. No, typek.
Do, dawaj tutaj, ziomeczku. No, dobra, ja zginę, stary.
A, zginę, stary. Ej, ja też zginę, to nie jest dobrze, nie jest dobrze. Marcin, to nie jest najlepsze.
Ale stary, my patrz, przecież on ma pięćdziesiąt hapsów, my go pociśniemy, teraz będziemy mieć full.
O, no dobra, okej, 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 ale ciśniemy razem.
Serio.
Nie idź pierwszy, ciśniemy razem, dobra?
Patrz teraz, no tak, ja teraz czekam, będę czekał na ciebie, stary, ja czekam.
Dobra, okej. Gdzie ty jesteś?
Chodź górą, pójdziemy.
Okej, ja mam tą taką fajną moc, czekaj, pyk, pyk.
O Jezu, myślałem, że spadnę <laughs> prawie.
Okej, ja tu lecę do tego typka.
On jest na górze tam?
Tak, tak jest na górze. On się, on się chowa.
Okej, dobra, ja idę do niego.
On wie, stary, że może mieć przerąbane.
Że nie ma szans.
Znaczy, jeżeli jest, jeżeli jest niezły, to może mieć szansę, ale dobra, wątpię.
Jak on do mnie strzela? Ale nie jest chyba, nie.
Dobra, robię haka.
Ej, on jest za mną!
O, stary, nie, uważaj tam, uważaj, stary, proszę cię, wygrajmy to. Oh, shit! Shit! Nie, wypadłem, stary, czaisz to, wypadłem poza mapę, jaki debil jestem.
Spoko, spoko, ja to wygram.
Zrób to! Wygraj to, wygraj to. On ma mało życia.
Patera to co się dzieje, pa co się dzieje, ult wjechał.
Nie, stary, tylko nie spadnij. Ile masz życia? Ile masz życia? Okej.
Mam dużo, stary, życia.
Wygrywasz to. Wygrywa, ale on też ma w miarę sporo. On ma trzydzieści życia.
Nie, on nie ma sporo. Ile ma?
On ma trzydzieści.
No to stary, na luzie go pokonam, ale spokojnie, muszę to zrobić.
A ty ile masz?
Ja nie wiem ile...
Ty masz sześćdziesiąt, to nie jest tak wiele. On, stary, zabił mnie, on... Stary, uważaj, uważaj, naprawdę, uważaj.
Ale bo, bo on wchodzi tutaj, tutaj, wiesz o co.
Wiem, wiem, jak dupek.
Spadł!
Uważaj, uważaj, uważaj. Nie, stary, nie daj się, proszę cię.
Ja go nie widzę, ja mam lagi przez niego, przez te jego pajojonki, kurde.
Aaaa!
Patrz jak się... Ej, ale skubany taktyką to robi.
Jest równo. No wiem, stary, mówię, on nie jest głupi.
Dobra, nie, wiesz co ja zrobię? Ja będę też na niego czekał.
Jest za... Ej, na moście, na moście jest kryształ. O nie, zebrał kryształ, nie.
Zabrał kryształ?
Pająki ma, uważaj.
No stary, ja próbuję się wbić tu na górę!
Nie, Marcin, na górze też są pająki, uciekaj stąd.
Nie no, na luzie, stary. O!
No i zabił cię? Nie, zabiję cię, przegrasz to.
Nie zabił. Ej, co? Już od razu zabił, już od razu zabił.
Stary, on, on prowadzi przecież. Ma więcej życia niż ty.
Prowadzi?
Tak.
No bo on ogarnia, ja się boję, <laughs> Karol.
Stary, no odwróć się. On jest też...
Ja!
Masz postać blisko dystansu, odwróć się! Zabij go. Zabiłeś?
Nie.
O!
<laughs> Ja.
Mówiłem, żebyś go tłukł, a ty miałeś postać za blisko.
Ej, a ile on życia zosta- miał?
dziewiętnaście chyba. W ogóle go nie tknąłeś, w ogóle go nie tknąłeś.
Ja, ale mnie pocisnął. Nie, bo on, oga- on ogarnia za mocno. Nie, nie, nie.
A, mówiłem, stary.
Easy. O, easy, ja ci dam easy, stary. O nie, będzie rewanż.
Ah, dobra.
Level up, stary, Cookie Monster.
Ciśniemy, dobra, zaczynam piąty level. Teraz już, stary, to przegramy. To naprawdę, nie? To był tak zwalony, tak wygrywaliśmy, Marcin, tak zlamiliśmy to razem, nie?
Nie, nie, musimy, musimy, stary, wygrać. Musimy, stary. Nie, nie znalazłem. O, jakaś nowa arena.
No ale przyznaj, stary, zwaliliśmy to. No przyznaj.
No tak, prowadziliśmy, ale nie możemy się teraz cieszyć za szybko, rozumiesz?
No okej. Tak, teraz musimy, stary,
Zostaw łapkę w górę, jeżeli chcesz więcej właśnie takich, słuchaj, minigierków.
trybów, no nie?
No, no minigierków, stary, minigierków.
Okej, dobra. Dobra, a teraz...
Wow! Tutaj patrz, jakiś szkielet.
Okej, ziomeczek jest...
Dobra, awczy chyba. Ej, a nie, nie awczy, dobra, okej, już myślałem, już miałem nadzieję.
Czekaj, czekaj, gonię tutaj typa ognistego.
Shit, no ja też widzę go. Okej, ciśniemy go, fokusujemy się na nim troszeczkę.
No tak, bo on jest jakiś troszkę inny, trochę lepszy chyba, coś mi się tak wydaje.
<laughs> Trochę inny, zabijmy go, jest inny trochę.
<laughs> Jest inny! Ej, dobra, ten z tyłu też mnie drażni troszkę. Chodź tutaj, typie.
Ej, on ma dużo życia, ten, ten pieprzony Fire Skull.
Czemu? Ile ma? Więcej niż zwyczajnie?
Nie, no nie wiem, już tak nie traci tego życia.
Czekaj, czekaj, stary, ty, bo ja tego drugiego cisnę i to dobrze mi szło w sumie.
Dobra, to ciśnij, ciśnij, ciśnij. To jest pan Kurczak, czy mi się wydawało? Nie.
Nie, to jest ten, ten z laserami. Przecież ja go tak zjechałem, pa, on ma pięćdziesiąt jeden hapsów już, stary.
O kurna, to słabo.
Na spokojnie, trzydzieści siedem, przecież ja go pocisnę.
Dobra, a ja umieram już zaraz. Ja zaraz umieram.
Nie, nie umieraj, stary, chodź tu do mnie.
Nie!
Ja mam prawie całe H P.
O, a!
Dlaczego?
Czekaj, bo ja stary troszeczkę, troszeczkę tak...
Jo, czekaj, bo ja muszę tego typa zabić, bo se nie daruję, jak go nie zabiję. O, o, spadł, spadł, zabiłem, dobra, zabiłem.
Ja próbuję... O dobra, git, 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 ja tego skula stary próbuję uszkodzić trochę.
Zabiłem. Dobra, dobra, ja już idę do ciebie.
Weź go, dobij, dobij go, dobij go, dobij go, dobij go. On się tam mnie skupił, ale no, stary, razem dam radę.
No biję go, o co ci chodzi, stary?
No okej, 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 bardzo dobrze, bardzo dobrze, cieszę się. Cieszę się, stary, twoim skillem i moim skillem.
Jest, zabiłem go!
Okej! Nice!
Zabiłem! Oh yeah! Oh yeah!
Dobra, prowadzimy, prowadzimy.
Stary, ale dobra, zrobimy, zaraz zrobimy pewnie ten sam błąd co wcześniej. Teraz się, wiesz, ogarniamy, że gramy dalej, stary.
Tak, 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 musimy, stary, się skupić. Zaraz, zginąłem pierwszy raz, więc wiesz. Uważaj. Marcin, uważaj.
Nie, nie, ja cisnę tego, tego. Pa, jaki ja jestem O P, chłopie.
Dobra, okej, nie, nie mów tak, nie mów tak, bo zaraz będziemy szczęśliwi, że wygraliśmy i się nie skupimy na wygranej.
Nie, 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 mi chodzi o to, stary, że nauczyłem się tą postacią grać fajnie, stary.
A, no dobra, okej, to git, to git.
Zabiłeś? Nie, myślałem, że już zabiłeś, stary, typa.
Nie, ale próbuję, próbuję. <laughs>
Okej, spoko, stary.
Okej, no come on, no.
Dobra, ja muszę troszkę uciekać, stary.
No co, ziomek? Dobra.
Co, pocisnął cię? Chodź tutaj w moją stronę.
Nie, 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 ale, ale tak zginę, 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 zginę. Strasznie dobry jest ten, ten gość w tej stary w palącej się masce. Jest taki dobry.
Jak ja go cisnę, patrz, patrz, patrz.
Jest O P według mnie.
O kurde, o. Okej, okej, okej.
O Jezu, troszkę się wykułowałem.
O nie, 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 dobra.
Nie, zabił mnie.
Nie, nie, nie.
Okej, mam... Ostatnie życie mam, ostatnie życie mam, więc uważaj.
Kurde, stary, a ja, ja raz zginęłem.
Okej, oni prowadzą. Musimy teraz się skupić.
Ale stary, oni mają bardzo mało życia, chodź tutaj, musimy teraz we dwójkę siedzieć, nie roz...
Wiem, cisnę.
nie wiesz.
O nie, on mnie bije, stary, ten ziomek w czapce, no.
Widzę, widzę, stary, no.
On mi dokucza, Marcin.
Ja już go tutaj, z, wiesz, z wałka w łeb.
Dobra, weź go ciśnij tam. No jest niezły strasznie. No kurde, ziomek.
Kurde, ej, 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 nie możemy tak robić, stary, bo on nas z dystansu bije.
Właśnie nie wiem, dobra. Ja z...
Ej, on cię goni, czemu on cię goni?
O shit! No bo mnie nie lubi, mówię, że mi dokucza. Zabiję tamtego ziomka, ale to wiesz.
Dobra, zabiłem go.
Dobra, okej. Prowadzimy, ale stary...
Ale ja mam mało hapsów, mam połowę hapsów, stary.
Wiem, ale masz jako jedyne dwa życia.
Aha, dobra, okej, to jeszcze okej.
Więc nie jest źle, ale kurde, ten ziomek w tej czaszce mi dokucza znowu, Marcin.
Ja, stary, tego drugiego próbuję pocisnąć, ale no to chodź!
Powiedz mu coś, no zabije mnie zaraz.
A ile ty masz, stary, hapów?
Ale spadłem, bo mi wypadł.
N- nie!
O.
<laughs> Naprawdę!
Stary, masz dwa życia, a oni mają po jednym.
Ty myślisz teraz...
Ma, masz szansę.
Ty myślisz, że ja teraz ich pokonam dwóch naraz?
Stary, nie!
Dwóch naraz!
Spadłeś.
Ja! Nie, stary, ja...
O nie. Okej, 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 ja tak wygrałem, ja tak wygrałem raz, ja tak wygrałem wczoraj.
Dobra, czekaj, czekaj, spokojnie, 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 stary.
Wygrałem sobie, wiesz.
Zabiłem trzech.
Dobra, okej, spokojnie, spokojnie. Marcin, skup się i rozwal ich. Rozwal tego ziomka, ma już mało w miarę, nie ma dużo. Nie, chciałem cię pocieszyć, ale ma dużo. Kurde. Stary, ciśniesz, ciśniesz ładnie, ale wiesz, ich jest dwóch. Jesus.
Cicho! <laughs> Ja tutaj jestem skupiony strasznie.
Okej. Dobra, okej.
<laughs> Ja jestem pro playerem.
Marcin, kogoś na Marcin walczy tutaj.
<laughs>
Ej, masz stary więcej życia niż oni, ale... O Jezu. Ten ziomek z dystansu cię bierze z laserem, niestety. Kurna, naprawdę ciężka, ciężka runda. Totalnie ciężka.
O! O!
Co się dzieje w ogóle? Ej, ten typek, masz szansę przeciwko temu typkowi ognistemu. Pamiętaj, że jednego zabijesz, to zostanie ci już jeden, więc wiesz.
Wiem, stary, bo on ucieka przede mną. Nie!
Nie!
Ten z dystansu mnie wziął. Um.
A, kurde.
Dobra, ostatnia, słuchajcie, runda, którąś na pewno wygramy.
Tak, i to wygramy, musimy wygrać to.
To musimy wygrać. Kolejną rundę <laughs> musimy wygrać, bo to jest już...
No wiem, bo to, to musi być, wiesz, żenujące, no przepraszam bardzo.
To jest już takie... Yy, tacy niby kozaki. Takie no, serio.
Przepraszam bardzo. Dobra, czy to może zmieni postać, co na to?
Dobra, ja teraz, stary, bym zagrał se Hulkiem na przykład.
Dobra, to ja zagram sobie tym, co ty grałeś.
Dobra, o, teraz będziemy mieć dwóch takich, wiesz, naparzających. To będzie, będzie ciekawa rozgrywka, bez kitu.
Mili, no, no dobra. Tak, tak, będzie dużo akcji.
Będzie bardzo dużo akcji, więc zostańcie do końca tego materiału.
Czyli się pchamy na tych ziomków. Ale w ogóle jak, stary?
Co?
E, to się prawym przyciskiem myszki klika, czy... Aha, prawym przyciskiem myszki.
Yy, tak, prawym i lewym możesz naparzać normalnie. Ej, a Hulk, bo ty grałeś Hulkiem, stary. Jakie on ma moce? Bo ja nie ogarniam za bardzo.
Ja też nie ogarniam, więc...
Tą pięść... Ej, ale to pięść jest kozacka, stary.
Ale też prawym przyciskiem myszki, prawym przyciskiem myszki.
<laughs> Taka buła. Patrz, jaką mam bułę, stary.
Widzę, prawym myszkiem, stary, klikaj.
<laughs> Prawym myszkiem, dobra.
Dobra, gdzie są te typy? Chcę ich zabić.
Wow!
Powy zabijać! On jest znowu ten ziomek!
To, zabiłem typa już, nie, myślałem. Zabiłem typa, stary, już.
Serio?
Zabiłem typa, czy nie? Nie.
Nie, nie zabiłeś, co ty?
Ale ja myślałem, że wypadł, stary. Gdzie jest ten ten?
Ej, co? O, zabiłeś już!
Zabiłem, no mówiłem.
Mówiłem, że zabiłem. Ej, stary, e, co to za druga moc ta...
Mówiłem, kurde.
O, tak strzela się, tak?
No, stary, nie, to jest...
Ciasteczkami.
Y, ale ult jest najlepszy, stary, ten super ten.
A, kurde, no ciężko jest, ciężko. E, czekaj, więc... Co, co robi ten... Prawy myszek co robi, stary, tym wałkiem?
Stary, ja mam mało hapsów, Boże, jak tutaj leci ten H P.
Ej, bo nie rozumiem. Co robi? Prawy myszek, co robi?
Czwarty mysz... Y, czwarty myszek, prawy myszek, stary, robi to, że się przysuwasz do typa i go odbijasz jakby. Wiesz, o co chodzi?
A.
Takie jak miałeś w Hulku tutaj. Tylko że jeszcze typ się odbija od ciebie.
Aha. O kurde, dobra, to pro.
Czyli to mogę tego jakby się przysunąć do niego? Aha, dobra, okej, czekaj, okej, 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 git. Prawy myszek bardzo dobry, polecam. Prawy myszek. A ten...
Dawaj tego typa w masce ciśnij ze mną.
Tak? Dobra, gdzie on jest?
O nie, zginęłem.
O nie!
Ty, ale typ, typa, mamy jednego typa tylko.
Nie! Ale mi wystrzelił! Wystrzelił mnie strasznie hardkorowo, o kurde.
My mamy tylko jednego typa, stary. Tą rundę już musimy wygrać.
Okej, ale wiesz, on ma trzy życia. Więc, więc nie jest tak oczywiście.
No dobra, stary.
O, obok mnie jest! Gdzie ty jesteś, ziomek?
Może, może go pociśniemy. Dobra, zabiłem go.
Okej, dobra, dobra. Więc mamy dwa razy więcej życia niż on.
Dobra, czekaj, patrz, patrz gdzie on się zespałni, stary.
Ja mam pełne życie ogólnie, wiesz?
Tak? Ja też. Ja też. Mamy po dwa.
Dobra.
Nie, no jest porówno, tylko że nas jest dwóch, mamy większą tutaj.
Strzelam w niego tym supermocą tą, stary, wiesz. To...
Okej, okej, stary, widzę, widzę, czekaj.
Ale go trochę go nie trafiam.
O, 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 kurde, nie trafiłem.
Gdzie on jest? O, ten ziomek! Ziomuś! Okej, okej, oberwał.
To niech spadnie!
Oberwał trochę. Oh shit!
Ojej, oj, czekaj, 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 czekaj.
Gdzie jestem? Dobra, obrywa, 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 obrywa.
Kurde, nie wskoczyłem na czas. O nie, wziął ten.
Kurde. No wziął moc, kurde no.
Czekaj, stary, będzie trzeba się... Może się przy, na niego przykampmy, niech nas szuka, stary. Taką taktykę.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie, nie, bo mam stary te postacie, wiesz, że musimy go nawalać.
W sumie ta.
Więc wiesz, no spadnie, spadł, spadł, dobra, git.
Dostał? Dobra, super. Ty, stary, trzy razy już zabiłem!
Okej, jeżeli tego, okej, powiem tak, powiem tak, stary, jeżeli tego nie wygramy, to ja nie wiem, czy powinniśmy, to nie wiem, czy ja powinniśmy, czy powinniśmy nagrywać tą minigrę, wiesz?
<laughs> To widzowie nas mogą pocisnąć. Czekaj, stary, bo on mnie goni.
Co, boisz się? Nie no, stary, spokojnie, damy radę.
Damy radę, musimy dać. Nie, jak przegramy, to, to stary widzowie mogą nas pocisnąć.
Tak, możecie nie zostawić łapki w górę.
No, przykładowo.
<laughs> Nie no, to, to był żart, to był żart, to był żart, musicie, w sensie...
Nie no, zawsze trzeba zostawić. Ej, stary, ja mam bardzo mało życia.
Tak, to akurat to nie, wiadomo. Ja też, ja też właśnie umieram, więc stary, w sumie uważajmy, dobra? Bo... Bo coś słabo nam idzie, że tak powiem.
Dobra, ja spadłem. <laughs> Jezu, nie!
Oh shit.
Nie zrób mnie, proszę, wygrajmy to, dealer.
Nie, nie, jeszcze mam katar. Dobra, ja strzelam czystkami, napalam go.
Musimy to wygrać, stary, to jest, to nie jest śmieszne już.
Gdzie on jest? Ten ziomek, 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 okej, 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 no weź, dostań, oberwij!
Naprawdę jeden typ nas ciśnie! Nie, spadłem! O nie!
Nie, stary, zostałem sam.
O nie! O nie!
Czy my to przegramy? Czy ja to przegram?
Ile on ma życia? Już ci mówię. trzydzieści osiem.
A! Gdzie on jest?
Wygraj to!
Wiem, stary, muszę to wygrać.
Masz... Ku, masz pięć... Dawaj, ciśnij go, stary! Ciśnij go, podbijaj i nawalaj go normalnie z lewej!
Nie, to jest...
Dawaj, stary, ciśnij!
Stary, próbuję, ale to się nic nie dzieje.
Proszę cię, wygraj to!
Wybucha wszystko.
Nie, musimy to wygrać!
Aaaa!
Karol! Ciśnij to, ciśnij, dobrze!
Próbuję! Nie! Nie.
On ma mało życia, ma szesnaście, stary!
Stary, też mam mało życia!
Ty masz dwadzieścia dwa, masz więcej od niego, dawaj, ciśnij po nim!
Okej, oberwał! Te... Nie!
Dawaj! Wygrałeś!
Nie!
Nie! Boże, miał jedno życie, stary, naprawdę, ja w to nie wierzę!
Umarłem, stary!
Nie!
Nie!
Dlaczego? O Boże, nie wierzę w to, co się właśnie stało?
Najgorzej!
Okej, słuchajcie, zapomnijcie o tym, co mówiliśmy. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, zostawcie łapkę w górę, nie, Karol?
To... Tak, zostawcie, zostawcie. Znaczy, ten film, gdzie wygrywamy oczywiście, bo, bo my to robiliśmy specjalnie, żeby, wiecie, żebyście...
Tak, dajcie nam drugą szansę po prostu, wiecie, musimy... Tak, udawaliśmy, słuchajcie.
Tak, czy jesteśmy chory.
No popa- popatrzcie, jaki ja mam level. Batman ma czwarty, Cookie Monster drugi, Generał Claude pierwszy, Hulk...
Co myślicie, że my wymyślimy? No właśnie, więc no, no, no.
No kurde, proszę was, zostawcie łapkę w górę, wbijajcie na Karola odcinek właśnie z tej minigry. Ja byłem M W K, ze mną był Dealerek.
Tam wygraliśmy. Tak, pozdrawiam bardzo serdecznie.
Trzymajcie się, jeżeli chcecie więcej, to piszcie w komentarzach. Trzymajcie się, yo!
Jeżeli chcecie spaghetti, to zapraszam do mnie.
No, jego mama robi dobre spaghetti. Mm.